Siemano byki, wpadajcie na Discorda RDM Shop, link w opisie, zostawcie subika, lajka i jakiś komentarz, miłego oglądania.
Czemu się nie zatrzymałeś, jak ci mówiłem? Łapy.
Co, gościu?
Łapki. To nie zatrzymanie się.
Dawaj mi kurwa auto.
Autko rekwiruje.
Ej no.
Ziomek.
Dzień dobry.
Dwa życie.
Diabeł na wyspie.
O kurwa!
Łapy do góry wszyscy. Łapiksy do góry.
O kurwa!
A ty gdzie jedziesz, pana to? No co, mówiłem, patrz na to, no i co?
Ej, kurwa.
Nie ma auta, wsiada, jedziemy. Gdzie? Beniek?
O kurwa!
Idzie auto, nie ma auta, łapy. Łapiksy do górki. Knajfik. Walquita. Dobrze kolega zrobił. Wracaj, bo góra inaczej. O kurwa, luju. Myślisz, że ja cię nie znajdę? Kolega wraca, czy góra idziemy? Pytam się, wraca kolega czy góra?
Jaki kolega?
Oj, to lecimy góra.
Ej, nie, dobra, czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
Lecimy góra. Co tam?
Stój, stój, stój.
Co? No stoję, a ty gdzie idziesz? Zabić cię?
Dobra, stoję, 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 nie, nie, ja będę biegał, bo ja się boję.
Dobra.
Ale tu będę obok.
No to co tam, mów.
Co tam u ciebie?
Mów tam.
Co tam u ciebie?
Dobrze u mnie. Z knajfika sobie siekam.
Po co to robisz? Po co to robisz?
Knemimy blokersów. Rewik? Rewik cwelu? Łapy. Dzień dobry. Łapki. Libijskie. Diabeł jest na wyspie. Diabeł z nożykiem. Chodź tu. I tak cię złapię. I tak cię złapię. A kolega gdzie? Góra. Samochód stories w niku? Ty kurwa kiepie. Łapy.
Ja co tu się stanęło?
RDM się stanął. Łapy. O! Łapki. Gdzie? Gdzie? Pytam się gdzie.
Co ty robisz, no?
RDM-a robię. Siekam takich blokersów właśnie. Co odgrywają. W takim kurwa roku na FiveMie. Welcome.
Przekręty na VAT z fakturami. Uj, nie sieknę was tu. Knajfika. Cfel? Cfel to ja siekam. Z nożyka. Łapy. Za tego nika, frajerze.
Cześć!
Diabeł. Waru! Waru! Waru, stój! Pytanie, ej! Widzisz mnie? Bo mnie ludzie właśnie nie widzą. Nie mam pojęcia czemu.
Nie widzę cię.
To się poddaj, łapy. O ty kurwa luju, pana to. A, jednoosobowe. Tego nie zadźgam. <gasps> Mój sklep. Na moim sklepie? Mój sklep takie rzeczy? Łapy do góry. A, ty. Łapy. A ty gdzie tam pod ziemią? Gdzie?
Jeremiasz!
Ja nie Remiasz, tylko Niemiec. Dzień dobry, są dostępne niemieckie produkty tutaj? Łapy, Niemiec RDM. I co? Mówiłem, że cię dojadę.
No co ty robisz, no?
RDM-a robię. O, spektuje mnie syn kurwy. Walimy quita. Bluza. Inaczej tułów. O, chuj, niech takie będzie. O, takie kurwa galoty. Buty takie kurwa. Dobra, chuj, te w kratkę są zajebiste. Ale włosy jeszcze sobie trzeba jakieś zrobić. O. Kogutek. O, ten stoi kocik. Kaser. Łomik. A teraz lutujemy kota do zera.
Ty byczku, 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 pytanko.
No.
Byku, poddasz się na napad, łapy.
No, git.
Podnieś ręce.
A to czemu nie chcesz na napad brać, mordeczko?
Podnieś ręce. Na napad jedziemy.
Kurwa, poczekaj.
Stój.
A to czemu?
Łapy.
Ale ja się boję ciebie.
Łapy.
A, to XD, byku. Że łapy mi mówi.
No XD, celuję do ciebie, a ty co? Chuja lecisz. Tak się bawić nie będziemy. To się przebiera. Byku, poddaj się, łapy. Czemu się nie poddałeś? Mówię łapy. Byczek, halo. Byczek. Mówię łapy, czemu się nie podałeś? Byku. Byku.
Halo.
Pytam się. Halo, no mówię, jedziemy.
No halo.
Mówię, poddaj się, co się nie poddajesz? Krzyczę do ciebie, jadę za tobą, a ty co? Się nie poddajesz. A mówię łapy. Lecimy bacha, żartowałem. Chodź na baćkę cię biorę, dobra? Może być? Bacha? To chodź bacha.
No kto tu?
Mówię łapy, czemu się nie poddałeś? Usuwają mi kurwa radia. Sorry, sorry byku, sorry, lecimy bacha. O, na bachę cię wezmę, dobra? Może być bacha? Ach, permik. A, to ten jest. <laughs> Mylon, ale jeszcze go lutnąłem. O, widzisz, tak też mogę. I łapy do góry. I lutujemy do zera. Dzięki za itemki, nara. Dobry. Aha, takie coś tutaj. Łapy. Na moim terenie? <laughs> Dobry.
Jak tam odgrywanie?
Halo?
Halo?
Co pan robi?
Poddajcie, przecież mówię łapy. Mówiłem przecież poddaj się do ciebie. A. Dobry. Łapki. Łapki.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz
Dobry. Czemu się nie podałeś, byku? Mówię łapy przecież. Do ciebie.
Ty skurwysynie jebany.
Mówię łapki. Mówię łapki, byku. Łapy, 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 łapy! Mówię łapy, czemu się podaliście? Łapy do góry. O, Rewik, o nie! Muszę się spufnąć szybko! Szybko trzeba się spufnąć. O, Freeza dostałem! Łapy! No co ty? Co ty, kurwa, frajerze? Jeszcze cię, kurwa, lutnę. Ty, kurwa, luju. O, bo mnie sfrizował. O nie. <laughs> Wezwany, kurwa. Ja pierdolę.
Adaś Boroku, łapy. Łapy Boroku. Uiu, uiu. O! <laughs> O! Bacha? Zamawia pan Bachę, Boże. Łapy, łapy. A, Wipermika. Lecę. O nie, tylko nie to. Spoofer się kłania. Ajmik. Mika sobie zwiększymy. Uiu, uiu, uiu. Łapy. Łapy za to. Łapy. Łapy mówię. Łapy. Łapy. Łapy powiedziałem. Łapki. Błach Sigura. Wszyscy. I Bachowóz. Ty, ty, ty. Zostaw go! Zostaw go! Łapy!
No panie, w końcu.
Niemiec RDM, panowie. Welcome. O, Baśki na neonie. Łapy. Bachy na neonie. Poddaj się. Hands up, hands up, hands up. Łapy. <laughs>